Naszym gościem dzisiaj jest Piotr Jaskiernia, Polonus, można powiedzieć, jeden z najsłynniejszych polonusów jeżdżących amerykańską ciężarówką. Polskich ciężarówek takich nie mamy, jak, jak widzieliśmy na zdjęciach. Bo właśnie każdy może zobaczyć zdjęcia Piotra Jaskierni jeżdżącego trakiem wielkim w internecie, bo jest to słynny Hiob. Jak ktoś próbował blogować, próbował się zorientować, co w trawie piszczy, to to wiadomo, o kogo chodzi. Hiob, właśnie dlaczego Hiob? Chyba najczęściej zadawane pytanie.
Jest to troszkę przypadek, ale nie do końca, bo to nigdy nie są przypadki. Ja przychodziłem na czaty katolickie i z reguły się logowałem pod jakimś biblijną, biblijnym imieniem, jako Jonasz, jako Hiob, jako Kefas czasami. I pewnego dnia jeden z moich przyjaciół wirtualnych zrobił mi moją pierwszą stronę internetową. Akurat byłem zalogowany jako Hiob wtedy i już w nazwie tej stro- adresu tej strony był, był Hiob. Zostałem, zostałem w ten sposób Hiobem. Natomiast sama postać Hioba jest niezwykle fascynująca. Tak, Hiob się nam kojarzy z y, wieściami hiobowymi, jakby Hiob jakieś złe wieści przynosił. Natomiast Hiob nam przynosił bardzo dobrą wieść. Jego wiara jest niesamowicie mocna. On mimo rzeczy złych, które się działy w jego życiu, mimo nieszczęść, które go spotykały, nigdy nie utracił swojej wiary. Jego wiara była niezachwiana. I to jest dla mnie taki przykład, bo każdy z nas w życiu ma jakieś złe przeżycia. Każdy, każdego z nas w życiu spotykają choroby, czy trudności materialne, czy, czy jakieś kłótnie z bliskimi. I bardzo trudno nam wtedy zapomnieć, że Bóg nas kocha w każdej sytuacji, że Bóg jest z nami najbardziej w tych trudnych sytuacjach. Stąd bardzo się cieszę, że zostałem tym Hiobem i, i wszystkich zachęcam do spojrzenia na Hioba właśnie z tego punktu widzenia, nie koncentrowania się na tym, jakiego tam nieszczęścia spotkały, tylko że w każdej sytuacji możemy polegać na Bogu i Bóg nas nie zawiedzie.
A jednak mówimy o tym Hiobie nieprzypadkowo, bo w twoim życiu również pojawiło się cierpienie i właściwie jesteśmy blisko tej daty ważnej dla ciebie, drugiego lutego, kiedy urodziła się twoja córka, ale zanim się urodziła, to yy, właśnie to był niezwykle ważny moment, który, który pozwolę sobie tak powiedzieć, że zbliżył cię i do Hioba, i do, yy, i do Boga.
Tak, to były trudne momenty w naszym życiu. My mieliśmy przez dziesięć lat nie mogliśmy mieć dziecka. Czekaliśmy na, dzie- na pierwsze dziecko przez dziesięć lat z moją żoną i wreszcie po dziesięciu latach małżeństwa moja żona była w ciąży. Termin porodu był jeszcze daleki, jak zaczęły być poważne komplikacje, trafiła do szpitala i drugiego Lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku urodziła dziecko w dwudziestym czwartym tygodniu ciąży, czyli niemalże w połowie ciąży. Wiktoria ważyła sześćset gramów, więc to było niesamowite maleństwo, dosłownie mieściła się na dłoni. I wtedy to był jakiś moment, który spowodował moje nawrócenie. To był moment, kiedy zacząłem błagać Boga o to, żeby darował jej życie, bo, no bo z medycznego punktu widzenia ona nie miała tych szans na przeżycie. Także to były te moje trudne momenty, a Wiktoria dziś ma dwadzieścia dwa lata, jest wspaniałą, cudowną dziewczyną. Bóg wysłuchał moich prób, próśb i ubocznym niejako skutkiem tego wydarzenia było jakaś moja zażyła przyjaźń, miłość z Panem Jezusem. To nie była taka jednorazowa prośba, która nie miała swoich konsekwencji, tylko po prostu, po prostu od tego czasu zaczęło się moje zupełnie inne życie z Jezusem, z Bogiem. Bóg się stał jakąś osobą bliską mojego sercu, był, jest, jest moim osobistym przyjacielem, jest zupełnie inna relacja między mną a Panem Bogiem od tego wydarzenia. Także mam wrażenie, że Bóg użył tego wydarzenia, żeby nas zbliżyć do siebie, żeby mi pokazać swoją miłość.
W tamtych czasach bardzo pomogli ci kierowcy, którzy wspólnie z tobą się modlili, protestancy w większości kierowcy, a ty zostałeś apologetą katolicyzmu, więc tu jest też niezwykłe zdarzenie, że, że w, w tej amerykańskiej ziemi nie wsiąkłeś całkowicie w dominujący protestantyzm, który tam właśnie jest dla katolika niezwykle ciężkim wyzwaniem.
Tak, to prawda. Tak się powszechnie się mówi, że w Stanach Zjednoczonych drugim największym kościołem, jaki jest, to są byli katolicy. Bo jako jedna organizacja, jako jeden kościół katolicy tworzą większość, jest to około sześćdziesiąt milionów osób. W kraju, który liczy trzysta milionów mieszkańców, więc powiedzmy jedna piąta Amerykanów to są katolicy. Protestantów jest znacznie więcej, ale są oni podzieleni na tysiące, tysiące różnych tak zwanych denominacji, różnych wspólnot eklezjalnych. I większość członków tych wspólnot to są osoby, które odeszły z Kościoła katolickiego. To są ludzie, którzy nie rozumieją nauki Kościoła. Nie, może byli, może ta ewangelizacja w pewnym momencie nawaliła. Nie, nie wiadomo, jaka jest przyczyna, ale oni bardzo często spotykają żywego Jezusa poza Kościołem katolickim. I to moje doświadczenie było trochę podobne. Ja, ponieważ musiałem jeździć tą ciężarówką, mimo że chore dziecko miałem w szpitalu, ale dzwoniłem do domu parę razy dziennie, do, do, żeby się dowiedzieć o stan zdrowia dziecka.
Jeden z kierowców, z którym byłem w Kalifornii, zobaczył, że tam zaczerwienione oczy mam i od telefonu idę z, ze smutną miną. Zapytał, co się stało, powiedziałem mu o swoim dziecku. I on wtedy złapał trzeciego kierowcę, zupełnie przypadkowego, przechodzącego po placu gdzieś tam na parkingu ciężarówek. Objęliśmy się ramionami i zaczęliśmy się modlić. Co było dla mnie niesamowitym przeżyciem w tym sensie, że wychowany w tradycyjnym katolicyzmie, my nie mamy takich doświadczeń. My się wstydzimy, my się wstydzimy przeżegnać w restauracji. Ten, ta wiara nasza jest jakby bardzo prywatna. Godzinę w tygodniu możemy poświęcić Panu Bogu, ale żeby na ulicy wśród obcych ludzi mówić o wierze jakoś, jakoś to, to nie wypada. No, jakby, jak ludzie na mnie popatrzą, jak ludzie mnie ocenią. Natomiast on wprost powiedział, słuchaj, w Biblii pisze, gdzie dwóch albo trzech się modli w moje imię, to Pan Jezus przebywa wśród nas. Po czym powiedział mi, że cały jego kościół baptystów gdzieś tam w, w Kentucky modli się za moją córkę. Powiedział mi jeszcze inną rzecz. Mówi, mam takie przeczucie, że Bóg wysłuchał tej modlitwy. I to było jakieś ocieplenie mojego spojrzenia na protestantyzm. Jakoś zobaczyłem, że to są prawdziwi chrześcijanie, że oni może nie mają pełni prawdy tak jak mamy, ale oni mają żywą relację z Jezusem. I ja wtedy odczułem jakiś niesamowity głód Pana Boga. Zacząłem słuchać wszystkiego, co można było słuchać na temat Boga. Jeżdżąc ciężarówką trudno jest czytać, ale jest bardzo szeroko rozbudowana sieć stacji radiowych protestanckich właśnie, więc ja się zanurzyłem w tej teologii protestanckiej wręcz do tego stopnia, że zacząłem negować niektóre doktryny Kościoła katolickiego, ponieważ też nie znałem dobrze nauki Kościoła katolickiego. Nigdy nie opuściłem Kościoła katolickiego, ale nie wiedziałem, dlaczego my na przykład do, na księży mówimy ojcze, jak przecież w Biblii pisze, nie nazywajcie nikogo ojcem na przykład. Takie y, przykłady, które, na które są bardzo proste odpowiedzi, jeżeli bym nawet znał Biblię, że jeżeli się nie, wyj- nie wyrwie jednego wersetu z kontekstu, jeżeli się czyta całą Biblię, to zobaczymy, że sam Pan Jezus nazywa Abrahama ojcem. Zobaczymy, że święty Paweł nazywa siebie ojcem. Zobaczymy, że święty Szczepan kamieniowany zwraca się do starszyzny żydowskiej bracia i ojcowie. Więc każde dziecko, także w Izraelu, do własnego taty mówiło ojcze, czy abba, czy tatusiu. Więc to nie jest tak, że my nie możemy nikogo nazywać ojcem. Chodzi bardziej o to, że wszelkie ojcostwo pochodzi od Boga Ojca, że jest jeden prawdziwy Bóg Ojciec, a każde nasze ojcostwo odzwierciedla to. Pan Jezus krytykował tylko faryzeuszy, którzy samych siebie uważali za ojców, uważali samych siebie za jakieś autorytety. Ale ja na to znalazłem dopiero później odpowiedzi. Wtedy, wtedy miałem taki cudowny czas z jednej strony, że poznawałem Biblię, poznawałem głębiej chrześcijaństwo, z drugiej strony troszkę szedłem w złym kierunku. Jednak w Stanach Zjednoczonych też jest wiele osób, którzy wyszli z ruchu protestanckiego i zostali katolikami. Wyszli przez to, że zajmowali się głębokim badaniem studia świę... Pisma Świętego. Dla nich Pismo Święte jest jedynym autorytetem. Oni nie mają żadnych innych autorytetów i samo badanie Pisma Świętego prowadzi do Kościoła katolickiego. Ci ludzie potrafią doskonale wykazać, dlaczego Kościół katolicki jest prawdziwym Kościołem i pokazują, że na wszystkie te trudne pytania jest odpowiedź w Piśmie Świętym. Ponieważ takich nauczycieli też zacząłem słuchać, pozwoliło to powrócić mi do Kościoła katolickiego jako dużo lepszego katolika, bo miałem wszystko. Miałem wiedzę, miałem kontrakt z Panem Jezusem bezpośredni, tą relację osobistą i teraz nie mam żadnych wątpliwości, że ja jestem w tym Kościele, który założył Pan Jezus. Po prostu dzięki temu doświadczeniu, niejako ocierając się o protestantyzm, zawdzięczając im bardzo wiele, stałem się lepszym katolikiem.
No właśnie śledząc te dyskusje, które prowadzisz na swoich blogach, zauważyłem po pierwsze mocne świadectwo tego, że, że twoja relacja z Bogiem jest silna, ale z drugiej strony niezwykłą erudycję. Musiałeś sporo się naczytać i z drugiej strony tak sobie myślę, kiedy ty to czytałeś, skoro, skoro musiałeś jeździć?
To jest, mnie to samego zdumiewa w pewnym sensie, ale jedną, jedną z możliwości, jaką dają dzisiejsze czasy, jest bardzo dużo książek w formie audio wydawanych. Można kupić jakieś wykłady. Ja, ja mam bardzo nieusystematyzowane studia, ale to są dość głębokie studia, bo na przykład udało mi się zdobyć wykłady takich ludzi jak Scott Hahn, który jest wydawany już w Polsce, bardzo serdecznie go polecam, były pastor Kościoła Prezbiteriańskiego, który wydawał swoje wykłady akademickie w formie M P trzy, w formie plików dźwiękowych. Także podczas jazdy ciężarówką mogłem, mogłem studiować równocześnie. Także to jest, to jest wspaniała możliwość, bo kierowca ma dużo czasu, ma te kilkanaście godzin czasu dziennie, gdzie można słuchać bzdur w radiu jakiejś muzyki, nie wiadomo jakiej, można to poświęcić na samo dokształcanie. I teraz w Polsce też, jak wejdziemy do księgarni, mamy całą masę doskonałych materiałów audio, mamy doskonałe wykłady teologiczne, wspaniałe kazania, katechezy, które, które możemy słuchać. Może nie każdy spędza dwanaście godzin dziennie w samochodzie, ale jadąc do pracy, stojąc w korku, można, można posłuchać doskonałych rzeczy.
No mają lepsze drogi tam, więc nie musisz się tak bardzo skupiać na tej drodze.
Tak, to prawda. Tam jest, zwłaszcza jak się wyjedzie na te pustynie zachodnie, to wtedy całymi godzinami się nic nie dzieje. Jedyne, co widać, to dzikie zwierzęta przebiegające przez autostradę. Także.
Przyjechałeś do Polski nie swoją ciężarówką, ale przyleciałeś yy, chyba po raz kolejny. Nazywasz, nazywasz to pielgrzymką, więc to nie jest zwykła wizyta, ale to już kolejna wizyta twoja w Polsce. Jak obecnie znajdujesz no właśnie Polskę, rzeczywistość duchową Polski, ale również i Europę, bo jesteśmy częścią Europy.
Jest właśnie, są jakby dwa aspekty zmian, ponieważ ja byłem w Polsce wielokrotnie od wyjazdu, ale ciągle mentalnie się we mnie zatrzymał obraz z czasów tuż przed stanem wojennym, kiedy ja wyjechałem z Polski. I zawsze to, co oglądam, porównuję do tamtych czasów. Pod względem rozwoju gospodarczego, sytuacji materialnej jest niesamowity postęp do przodu, co wiele osób neguje, którzy ze mną dyskutują. Mówią, ty nie wiesz, jak naprawdę jest. Ja wiem, jak jest naprawdę. Wiem, że wielu osobom jest ciągle bardzo ciężko. Wiem też, że w Stanach Zjednoczonych wielu osobom jest bardzo ciężko, bo nie ma takiego miejsca na świecie, gdzie nie byłoby biednych ludzi, gdzie był, nie byłoby ludzi, których może nie zauważamy, powinniśmy jakoś, w jakiś sposób pomóc. Taka sytuacja zawsze jest, jednak średnio, statystycznie, materialnie Polska już jest dużo bliżej tej Europy niż, niż, niż była trzydzieści lat temu. W sferze duchowej jest chyba sytuacja gorsza niż była trzydzieści lat temu. Wtedy jednak ta wiara nas jakoś jednoczyła. Może ta motywacja nie zawsze była do końca dobra, może nie była to taka głęboka wiara, ale jakoś, może ze względów politycznych, ten Kościół był naszą ostoją. Po prostu wszyscy uciekaliśmy do Kościoła, żeby, żeby się jakoś zjednoczyć, żeby uciec od tej rzeczywistości. Ten rząd był zawsze postrzegany jako, jako forma opresji społeczeństwa. Natomiast teraz mamy wolność, która... Nie każda wolność jest dobra. Wolność nie jest dobrem samym w sobie. Wolność to jest możliwość robienia czegoś dobrego. Są takie fajne przykłady ilustrujące takie rzeczy, na przykład tramwaj, gdzie jest wolny, na torach, czy jak z tych torów wyskoczy. Albo ryba jest wolna w wodzie, czy jak się ją wyrzuci na brzeg. No pewne ograniczenia są dobre, bo są zgodne z naszą naturą. Naturą tramwaju jest jeżdżenie po torach. Jak tramwaj nie będzie zgodny ze swoją naturą, założeniem konstruktora, to staje się bezużyteczny. Ryba nie jest wolna, jeżeli zadecyduje, że będzie fruwać, bo ryba nie nadaje się do fruwania, ryba jest stworzona do pływania w wodzie. A my jesteśmy stworzeni do życia w łasce uświęcającej. My jesteśmy stworzeni do życia w Bogu. To jest w naszej naturze, czy tego chcemy, czy nie. I po prostu nie możemy być szczęśliwi, jeżeli to opuścimy. Nie możemy postępować wbrew prawom, czy to są prawa fizyczne, czy to są prawa duchowe. Nie możemy powiedzieć, że nie ma grawitacji i wyskoczyć przez okno, bo ta grawitacja przypomni nam o sobie w sposób obiektywny. I tak samo jest w sferze duchowej. W sferze duchowej te prawa obiektywnie istnieją. I jeżeli ja powiem, że jestem wolnym człowiekiem i ja będę robił rzeczy niemoralne, to to się na mnie zemści w jakiś sposób. Zemści się obiektywnie. To nie zły Bóg złośliwie powie, to w takim razie zsyłam na ciebie takie nieszczęścia czy inne nieszczęścia. Te nieszczęścia automatycznie w naszym życiu się staną, bo naprawdę żyjąc w zgodzie z moralnym nauczaniem Kościoła, które jest odzwierciedleniem rzeczywistości, która, w której żyjemy, tylko wtedy możemy być szczęśliwi. Ludzie tego w Polsce nie widzą teraz. Ludzie w Polsce teraz są zafascynowani tym, co przychodzi z Zachodu, że nam wszystko wolno. Wszyscy mówią o różnych prawach. Zapominamy o tym, że na przykład czytając Biblię, tam mamy bardzo mało o prawach, tam mamy o obowiązkach. Mamy obowiązki wobec dzieci, wobec Boga, bo z natury człowiek powinien służyć innym ludziom. Natomiast jeżeli nagle wszyscy zaczynają mówić o prawach, to się robi anarchia w pewnym sensie, robi się przepychanka, każdy by chciał jak najwięcej tych rzekomych praw dla ciebie skorzystać. Mając do tego, głosząc do tego jakieś hasła, że to jest dla dobra ludzkości, dla dobra człowieka, tak naprawdę robimy sobie nawzajem krzywdę. Naprawdę robimy sobie wszyscy krzywdę nawzajem. Także pod tym względem jestem trochę zasmucony tą sytuacją, że tak jest, ale wydaje mi się, że z tego wyjdzie jakieś coś nowego, coś lepszego. Jest teraz zdumiewające zjawisko, które często zauważam, że problemem jest nasze pokolenie, problemem są osoby z wyżu demograficznego, że my odeszliśmy dość daleko od Boga i często nasze dzieci nas nawracają. Parokrotnie już zauważyłem wśród, wśród różnych osób znajomych, czy opowiadano mi o takich, że właśnie dzieci odnajdują nowe wspólnoty w kościołach, nowe ruchy, neokatechumenat, oazy, jakieś zjawiska takie, że czasami dzieci pomagają rodzicom odnaleźć Boga, bo rodzice tego Boga utracili. Także na pewno nie powinniśmy tracić nadziei. Na pewno nasz papież powtarzał, nie bójcie się, nie lękajcie się. Ja myślę, że on coś wiedział. Dlatego tak jest istotne, żeby nie tracić nadziei, że to naprawdę może ruszyć jak lawina. Jeżeli ja przekonam do Pana Jezusa jedną, dwie osoby i one przekonają dwie następne osoby, jesteśmy naprawdę w stanie niewielu lat nawrócić świat. Bo trzeba być optymistą, bo my nie jesteśmy sami. Jest w liście do Filipian takie cudowne zdanie, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. My to robimy z Panem Jezusem. Jeżeli Pana Boga nic nie zaskoczyło. Pana Boga nie zaskoczyła dzisiejsza sytuacja w żaden sposób. On przed stworzeniem świata był w tym czasie, bo Bóg żyje poza czasem. Bóg to wszystko widzi, więc nas to czasami przeraża, bo my na to spoglądamy z perspektywy naszej dzisiejszej, ale Pan Bóg nie jest przerażony tą sytuacją. Pan Bóg potrzebuje tylko, żebyśmy się pokazali na polu walki. I ta bitwa będzie zwycięska, bo On walczy za nas, tylko musimy właśnie pokazać się, musimy się, się zjawić. Często mamy też taką sytuację, że największym problemem jesteśmy my sami, nasze, nasze opory. Czasami wstydzimy się powiedzieć po prostu komuś, słuchaj, nie poszedłeś ze mną do kościoła na przykład, albo pomódlmy się o coś, a druga osoba może czekać na to. To nie jest to, że ona się zacznie z nas śmiać, bo nie jest prawdą, że wszyscy się wyśmiewają z chrześcijaństwa. Jest bardzo wiele osób, które myślą dokładnie tak jak my, tylko się wstydzą to powiedzieć. Także czasami, czasami wystarczy pokazać jakiś gest, czasami taki krzyż, który nosimy. No nie mówię, żeby każdy z takim krzyżem zaczął chodzić, ale, ale czasami jest to sygnał dla innych, że to jest chrześcijanin, że można go o coś zapytać, można porozmawiać o Bogu. Także wydaje mi się, że nie powinniśmy tracić nadziei, bo na pewno odniesiemy zwycięstwo, na pewno wróci głęboka wiara polskiego narodu, który w ogóle jest... Cała nasza historia się zaczyna od chrztu. Też czasami o tym zapominamy, że my jako naród, jako społeczeństwo, jako jedna rodzina mająca jednego ojca, zaczęliśmy to od, od momentu chrztu. Dlatego takie to jest ważne w naszym społeczeństwie, żeby do tego powrócić.
Przyjeżdżasz do Bielska Białej po raz pierwszy z tego, co my wiemy, natomiast kojarzą cię wszyscy jako Krakusa. Prawdę, prawdę mówiąc, teraz dowiadujemy się, że masz beskidzkie korzenie. Powiedz coś więcej o tym.
Tak, to prawda, że mała, moja cała rodzina pochodzi ze wsi Marcyporęba, która jest tam przedgórze Niskiego Beskidu i, i wszystkie wakacje spędzałem u babci w Marcyporębie. Wszystkie te okoliczne wsie to jest bardzo wielu członków mojej rodziny. Wychowałem się w Krakowie i mieszkałem całe życie w Krakowie, dlatego się uważam za, za Krakusa, ale, ale tak naprawdę to, to regiony, region Wadowic właśnie jest, jest bliższy mojemu sercu, bo, no bo to, to była, to stamtąd wyrośliśmy, stamtąd wyrośliśmy. Mój, mój tata całe życie odpoczywał w ten sposób, pracując w biurze, pracując w mieście.
Każde wakacje urlop jechał na wieś, brał kosę i kosą jak skosił hektar żyta, to czuł, że wypoczął. Po prostu mój tata był chłopem w sercu. Tak, moje wąsy, niektórzy mówią, jakie masz szlacheckie wąsy. Nie, ja mam chłopskie wąsy. To są wąsy chłopa beskidzkiego, także ja tu nie mam żadnej krwi szlacheckiej w sobie. Ja jestem małym chłopem beskidzkim, także małorolnym chłopem beskidzkim w tym sensie. Także, także cieszę się, że mogłem wrócić te, w te regiony. Stąd się czerpie energię, bo to też czasami ludzie mówią, a wyjechałeś z Polski, prawdziwi patrioci zostali w Polsce. Ja zawsze pokazuję taką ilustrację, jak jest w małżeństwie. Odchodzimy od rodziców, opuszczamy matkę i wżeniamy się w inną rodzinę. W Stanach Zjednoczonych, gdzie mieszkam, mieszkamy, mieszka moja teściowa, też moja kochana mama. Jesteśmy Bogu wdzięczni za to, że, że mieszka z nami, ale to jest moja teściowa. Wracając do Polski, wracam do mojej mamy. Mamusia to jest mamusia. Nikt tak nie gotuje dobrze jak mamusia i nikt tak nie przytuli jak mamusia. Także człowiek może być już siwy i stary, ale ciągle ta mama jest tą wspaniałą osobą. Polska jest moją matką. Ameryka jest moją teściową. Lubię Amerykę. Tam jest dużo pieniędzy, łatwo się żyje, jest wspaniały kraj. Jak Amerykanie grają w piłkę z Argentyną, to kibicuję Amerykom, ale jak Amerykanie grają w piłkę z Polską, to kibicuję Polakom, bo, bo mama to nie jest teściowa. Jednak, jednak zawsze wracamy do tej, do tej naszej ukochanej ojczyzny i nawet po trzydziestu latach w Ameryce nie, nigdy nie przestałem się czuć Polakiem. Po prostu ja już ja nie będę Amerykaninem. Ja bardzo kocham Amerykę, jest wspaniały kraj, jestem bardzo wdzięczny za to, co Ameryka dla mnie zrobiła, ale w sercu zostanę Polakiem zawsze. Także to jest, to jest coś, co się, co się ma, co, co jest we mnie, tego się nie pozbędę po prostu. Także, także jest to, jest to dla mnie bardzo istotne.
Właśnie wyprzedziłeś moje pytanie. Chciałem się zapytać, skąd te ciężarówki mają takie wielkie akumulatory, że to pali się jak choinka. Ale w, w, nie o ciężarówkę chcie, chciałem zapytać, ale właśnie o te akumulatory wiary i akumulatory, z których ty czerpiesz. Poniekąd ty, takim akumulatorem jest Polska, ale wygląda na to również, że, że i mocna wiara.
Tak, na pewno. No, jest kwestia, teraz mamy nowe technologie znowu, więc te żaróweczki na ledy się zamienia, trochę mniej prądu biorą, to trochę pomaga, ale faktem jest, że po prostu zakłada się dodatkowe akumulatory. Mówiąc jeszcze o symbolach, o patriotyzmie, moja ciężarówka, jak wiesz, zapewne ma, ma herb Krakowa i godło Polski.
To są też prezenty od przyjaciół wirtualnych. Mam takiego przyjaciela Sławka, który jest kierowcą w Polsce, który mi sprezentował takie herby, wiedząc, że jest to moim życzeniem. Także chciałem tu Sławkowi też podziękować za to. To jest w ogóle łańcuch ludzi dobrej woli. To jest, my sobie wzaj- trzeba się wzajemnie umacniać. Z tego się bierze energię. Ludzie, żelazo się ostrzy żelazem, ale ludzie wzajemnie siebie umacniają w wierze. Czasami się ludzie pytają, czy kogoś nawróciłem na wiarę. I ja nigdy nikogo nie nawróciłem i nawet nie byłem osobą jedną konkretną, która komuś pomogła, bo to jest zawsze łańcuch ludzi dobrej woli. Bóg stawia nam ludzi na drodze i my pomagamy im albo się przybliżyć do Boga, albo odpychamy ich od tego Boga. Czasami my jesteśmy tym jedynym Jezusem, którego oni spotkają na swojej drodze. Ale to jest zawsze ileś ludzi, zawsze to robimy wspólnie. Cała ta audycja jest możliwa dzięki temu, że jest nas tu dwoje, ale za nami niewidocznych jest ileś ludzi, producentów, kamerzystów, operatorów. Wszyscy to robimy wspólnie. W każdym ciele są różne członki, nie każdy jest językiem, który dużo mówi, tak jak ja. Inne członki są też bardzo istotne i, i po prostu w ten sposób możemy się umacniać, w ten sposób możemy zobaczyć, ilu nas jest. Tak jak było w sytuacji pierwszej pielgrzymki papieskiej do Polski, gdzie też było, papież nam pokazał, jacy jesteśmy mocni, jacy jesteśmy zjednoczeni. Wtedy ludzie uwierzyli w siebie, bo nagle zobaczyli, nie jestem sam. I teraz też trochę to utraciliśmy. Teraz czasami ocieramy się koło siebie w mieście, chodząc w zatłoczonych tramwajach, jeżdżąc, jakby nie tworzymy społeczności, tylko jakby tworzymy tysiące obcych sobie ludzi. Czasami może warto wziąć się za ręce i, i zobaczyć, że my tworzymy jakąś jedną wspólną rodzinę.